To już skończyło się.
No, ale mamy nowe. Co ty byś zrobiła, jakby jakiś pan w centrum handlowym złapał cię za rękę i powiedział, że masz z nim pójść?
Powiedziałabym, nie dziękuję.
<laughs> Tak miło?
Nie, ja mam swoich rodziców.
Dokładnie. A jakby ci oferował takie słodkie bananki z Olini? Powiedział, chodź, ja mam takie słodkie bananki.
Nie dziękuję.
Nie dziękuję, super. A jakbyś zobaczyła, że w centrum handlowym jakaś dziewczynka płacze gdzieś pod ścianą, co ty byś zrobiła, jakbyś to zobaczyła?
Powiedziałam, co się stało, no, która zgubiła się i by mi dała rękę i powiedziała mi, jak wygląda ta mama. I powiedziałaby, ma kucyka, ma włosy takie jak ja, ona. I by poszliśmy i pytałam by, czy to ona, czy to ona i by znaleźliśmy i tyle.
No, warto podejść do pana, który pracuje na ochronie i powiedzieć mu: dzień dobry, jestem Klara, moja mama ma na imię.
Natalia Biernat.
Tak, i ja się jej zgubiłam.
Ale ja nigdy nie ucieknę, bo was widzę.
No, nie mów hop. A wiesz, co by było jeszcze lepsze?
Co?
Jakbyś na mnie uciekała.
Fu, idę oglądać, fu, idę oglądać.